Okej, ja też nie mogę się doczekać jutra, to podobnie jak wy, w związku z tym postanowiłem sobie trochę powróżyć. I na zakończenie tego sezonu, jakże przyjemnego półtora miesiąca nagrywania różnych zadań, postanowiłem przygotować coś, co wygląda jak przewidywanie, co może znaleźć się jutro na maturze. No i żeby to było, prawda, kompletne, to przygotowałem kryształową kulę, z której wróżyć będę. I ponieważ zwykle jest tych zadań 17, to postanowiłem przygotować mniej więcej 17 zagadnień, które powinny się znaleźć na maturze. Część z nich są w takiej alternatywie, że znajdzie się to albo to, ponieważ moim zdaniem sprawdza podobne skille. Zobaczymy, na ile się pomylę. Więc tak, przygotowałem tych 17 zagadnień, pod spodem one są spisane i są linki przynajmniej do części zadań. Wypisałem też wszystkie zadania, które spojrzałem na ostatnie 5 matur od 2016 roku aż do tego roku, tego próbnego egzaminu maturalnego, tudzież arkusza maturalnego i też do operonowego. I po kolei przeleciałem przez zadania i przyszeregowałem ich do poszczególnych typów zadań. No więc zaczynamy. No więc daję kasztany przeciwko orzechom, czy tam odwrotnie, że na pewno znajdzie się zadanie z kinematyki, czy takie zadanie, że jakiś samochodzik będzie sobie jechał z jakąś prędkością, być może jakimś przyspieszeniem, będzie hamował na drodze S i ten, jeżeli ktoś nie użyje jutro tego wzoru, to ja chyba zamykam kanał. No i to właściwie tu niewiele trzeba pamiętać, oprócz tego, żeby tak jakoś łatwo pamiętać na przykład, czym jest delta. Takie losowe fakty będę dzisiaj przypominał. Delta to jest na przykład delta V, to jest po prostu V końcowe minus V początkowe. I pamiętajcie, że na maturze ruch musi być albo ze stałą prędkością, albo ze stałym przyspieszeniem, a jeżeli coś jest pomiędzy, to zwykle będzie proste zadanie w stylu przeczytaj, dowiedz się, odgadnij i tak dalej. I to jest właściwie kinematyka, ona nam będzie mówiła o przyspieszeniach i drodze pokonanej, nie będzie to... I zawsze to zwykle jest zadanie pierwsze. Następnie, czyli tak, to jest takie typowe zadanie na kinematykę. Potem to, co będzie pewnie sprawdzane w którymś momencie, na przykład w zadaniu drugim, to jest, czy potraficie zastosować zachowanie pędu. No i pamiętajcie, zachowanie pędu wygląda tak, że jak się zderzają dwa obiekty, M1 i M2, to całkowity pęd jest zachowany, czyli przed zderzeniem MV, ale uwaga, tu ważne, żeby pamiętać, że V jest MV1, nazwę ten obiekt pierwszym, ten drugim, plus MV2 równa się M' V1' plus M2' V2'. To jest zachowanie pędu, czyli jak one się zderzą, to albo się rozejdą z takimi prędkościami, żeby pęd był nadal taki jakby przed zderzeniem, albo się skleją, na przykład jeżeli pęd jednej cząstki i drugiej cząstki jest taki sam, to się mogą skleić.
No i mówimy wtedy o zderzeniu elastycznym, czyli wtedy, kiedy energia jest zachowana, i nieelastycznym, kiedy jest utracona na coś. Ja tylko mówię hasłowo, nie tłumaczę tutaj, mówię tylko, jeżeli jakieś słowo będzie niezrozumiałe, no to trzeba oczywiście jeszcze przed jutrem sobie sprawdzić. Więc będziemy mówić o tym, będziemy też pewnie, to zadanie będzie na jakąś konserwację energii, czyli powiedzmy, że no właśnie, że początkowo coś było na jakiejś wysokości H, miało energię kinetyczną NGH, spadło, tu ma mv kwadrat przez 2, potencjalnie jeszcze jakąś energię obrotową. To też się pewnie może przydać. Będzie takie zadanie. O, skończył mi się liczyć program. Fantastycznie. Ok, to drugie. I właściwie tyle. I jeszcze na siłę może być jakieś zadanie, nie wypisałem tego wzoru, bo on jest oczywisty, czyli zapewne będzie jakiś łącznik pomiędzy tym pierwszym a drugim typem, czyli pamiętajcie, że siła to jest masa razy przyspieszenie, więc jak macie siły w zadaniu, to bardzo łatwo jest wyliczyć przyspieszenie dzieląc przez masę. To jest drugi typ zadania, no takie typowe zadanie na to to byłoby na przykład, jak ktoś coś ciągnie z siłą F, to oblicz przyspieszenie tego gościa, albo właśnie policz na przykład jaką drogę przebędzie. To jest takie dwa typy zadań, których się spodziewam. Trzeci typ zadań, którego się spodziewam, czyli trzecie zadanie powiedzmy, no to będzie na pewno na bryłę sztywną, czyli albo to będzie jakiś taki wałeczek, na którym coś zwisa i tu jest MG, tu jest naciąg i tu jest naciąg. No, T jak tension po angielsku nawet użyłem. No i oczywiście ten gość ma jakiś moment bezwładności, bo ten wałek się kręci. No i trzeba po prostu napisać równania ruchu w ruchu obrotowym, czyli I epsilon równa się moment siły M, a z kolei mg minus T równa się ma. I z tego wszystkiego można wyliczyć, jaką przyspieszeniem taki układ przyspiesza. To jeden typ zadania na bryłę sztywną. Drugi typ zadania to, że coś sobie stoi, na przykład słup albo linia wysokiego napięcia i zaczyna spadać. A jak zaczyna spadać, to oczywiście nabiera ruchu obrotowego. No i wreszcie pamiętajcie, że często też w zadaniach trzeba znaleźć warunki równowagi, czyli jak tu jest na przykład podpórka, to cokolwiek by chciało kręcić w tą stronę, to żeby ta ławeczka była w równowadze, to musi być skontrowane przez coś, co próbuje kręcić w prawą stronę i mówimy na to równowaga takich momentów siły, czyli momenty siły, które kręcą w prawo, muszą się równać momentowi siły, które kręcą w lewo. I to jest dużo, dużo zabawy z przekształcaniem ruchu obrotowego na liniowy, między innymi to, co jest położeniem albo przemieszczeniem w ruchu liniowym, jest kątem w ruchu obrotowym, czyli można sobie zrobić taki rysuneczek. No i prawda, alfa to jest to samo, co to tak się tłumaczy, czyli może nie równa się, ale powinienem napisać tak, że x jest jakby odpowiada alfie, prędkość odpowiada prędkości kątowej, przyspieszenie omedze, siła momentowi siły, a na przykład co tam jeszcze jest?
Masa to pewnie jest moment bezwładności, a pęd, już mi się ledwo zmieści, to jest moment pędu J. No i to wszystko tu jest spisane, można to wymieniać, właściwie można ślepo stosować tą samą intuicję co w ruchu liniowym, w ruchu obrotowym. No i zwykle da się połączyć, wymnażając przez promień. Przykład, jak chcę policzyć, jaką drogę pokona obiekt poruszający się po ruchu obrotowym, no to biorę ten kąt, tu jest droga i wychodzi mi, że droga to kąt razy promień. Takie losowe fakty. Co jest jeszcze ważne, pewnie przyspieszenie dośrodkowe, jak tu się pomnoży przez masę, czyli mnożę przez masę, to mamy siłę dośrodkową FD równa się mv kwadrat przez R. Jaki typ zadania może być? No na przykład może być właśnie wahadło, które się porusza i oprócz siły mg ma jeszcze tą właśnie mv kwadrat przez E. To jest ruch po okręgu. Właściwie jeszcze jakieś planety mogą się kręcić wokół innych, to też jest ruch po okręgu. I ogólnie rzecz biorąc upewnijcie się, że wiecie, co to jest moment bezwładności i tak intuicyjnie rozumiecie, że moment bezwładności, czyli to I, które na przykład jest tu, mówi, jak łatwo obracać obiekt, czyli czy na przykład czy który moment bezwładności będzie większy, jak mamy taki słupek i dwa ciężarki powieszone blisko osi obrotu i daleko od osi obrotu. Oczywiście moment bezwładności jest większy tutaj, bo po prostu trudniej obracać taki obiekt. Dobra, to lecimy do zadania trzeciego, czwartego, moim zdaniem. Czwarte zadanie będzie takie, że to będą warunki pływania i ciśnienie. I oczywiście chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, że jak mamy jakieś naczynie z wodą, woda, prawda, to tutaj sobie coś jest w środku i jak zanurzymy i będzie miało V zanurzenia, VZ, tak to nazwiemy, to siła, która tutaj będzie działać, siła wyporu, to się równa gęstość wody razy grawitacja razy V zanurzone, czyli objętość zanurzona. Ja to często wyprowadzałem, to się bierze z tego wzoru poprzez przemnożenie przez pole powierzchni obiektu, które zanurzamy. Dobra, pamiętajcie też, że ciśnienie to jest po prostu siła przez pole powierzchni, czyli ciśnienie jest większe, jeżeli na przykład pole powierzchni S jest mniejsze. No i warunek pływania zwykle polega na tym, że mamy tę siłę wyporu, coś nie musi być całkowicie zanurzone, na przykład część może wystawać poza. Musimy policzyć, jakie jest V zanurzenie i sprawdzić, czy na pewno V wyporu jest większe od mg. Mg już dotyczy całego obiektu. Dobra, i to takie zadanie pewnie się zdarzy. Zdarzy się też pewnie takie zadanie, że trzeba będzie narysować siły albo pola magnetyczne. No i pamiętajcie, że jak coś stoi w miejscu, teraz tak. To takie zadanie, że na przykład tak jak było z tymi sankami na którejś maturze chyba 2017, że gościu tu coś ciągnął i mieliście dorysować siły, czyli tak. I zwykle zastanawiamy się, co ten obiekt robi. Jak stoi w miejscu, to siły się muszą równoważyć, a jak się porusza, to musi mieć jakąś wypadkową siłę. No na przykład było też takie zadanie, że wisiały dwie kulki i one wisiały, to oznaczało, że siły na przykład tutaj się równoważyły, czyli mg było równoważone przez siłę Coulomba i ponieważ tu była jakaś taka składowa w prawą stronę, to musieliśmy to skontrować też siłą naciągu linki. Ogólnie rysowanie sił. Jeszcze zrysowanie pól magnetycznych to zwykle chodzi o to, że pole magnetyczne poruszają, znaczy są B od N do S. I na przykład jak mamy taki sobie magnesik, o, i on ma NS, no to oczywiście od N do S wygląda to tak. Jeszcze czasami będzie trzeba narysować linię pola elektrycznego, ale to bardzo rzadko się zdarza, dokładnie to się nigdy nie zdarzyło w ciągu ostatnich 5 lat. Ale zapewne rysowanie jakichś tam strzałek sił będzie ważne. Pamiętajcie, że im mniejsza gęstość tych strzałek, na przykład w takim przypadku jak mamy obiekt punktowy, taki naładowany dodatnio, tym mniejsze natężenie pola w tych miejscach, czyli tu jest więcej, tu jest mniej. Już. Zadanie szóste to pewnie będzie o soczewkach, czyli będzie o tym, że soczewki mogą być albo takie, albo takie. Czym one się różnią? No różnią się tym, że ten ma dodatni i dodatni R, a ten ma ujemny i ujemny R. No i w związku z tym jeden ma taka ma ujemną ogniskową, czyli mniejszą od zera, a ten ma dodatnią, co znaczy, że ta jest rozpraszająca, ta jest skupiająca. No i to mogą być różne zadania. To może być oczywiście zadanie na jakąś tam konstrukcję. To może być zadanie na to, żeby powiedzieć, która może być skupiająca, która może być rozszczepiająca i w jakich warunkach. A nie wiem, czemu tu dałem. Aha, i czasami też może być takie zadanie, żeby jak jest ta soczewka, żeby się narysowali linię, jak idzie taka fala. No i to zawsze trzeba skorzystać z tego, żeby narysować linię, która jest prostopadła do soczewki i tu te kąty alfa, beta oznaczyć, to chyba wiecie, jak to zrobić, ale takie zadanie myślę, że będzie. Czasami też może być zwierciadło. Zwierciadło się prawie niczym nie różni od soczewki, oprócz tego, nawet wzór jest taki sam, oprócz tego, że jest zwierciadłem, więc kąt padania równa się kątowi odbicia. Dobra. Na pewno kolejne zadanie, czyli zadanie tutaj już siódme, to będzie jakieś z oscylatorem albo falami, czyli mamy dwa typy zadań, albo będzie jakiś oscylatorek, który się waha i uwaga, w takiej sytuacji jest zawsze siła mg, jeżeli nie jest inaczej, jeżeli nie jest powiedziane, że mamy ją pominąć, czyli jak powiesiliśmy ten takie małe coś m, to ono spowoduje na dzień dobry, jeszcze bez wahania, wydłużenie tej sprężynki o delta x i to delta x musi być takie, że k razy delta x zrównoważy siłę grawitacji. Było takie zadanie w przeszłości, a potem jak zaczniemy, to wychylimy z położenia równowagi, to będzie tak wahać się góra, dół, góra, dół, góra, dół, no i będzie odpowiednio opisane tymi trzema wzorami. To jest jeden typ zadań. Drugi typ zadań to mówi, że tu macie jakąś falę, czyli tu jest jakieś położenie D, tu jest wychylenie z położenia równowagi i jak sobie tu liścia położę, to ten liść będzie latał góra, dół, góra, dół, góra, dół, bo ta fala się będzie przesuwała z prędkością v, będzie jej długość lambda i będzie pewnie jeszcze miała jakiś okres równy Co okres jest równy oczywiście lambda, nie. Takie jest połączenie tego wszystkiego, że V równa się lambda przez T, czyli lambda równa się VT. Dość proste. Ok, no to właściwie te dwa typy zadań i pamiętajcie, co to jest okres, pamiętajcie, jak zmienić okres na częstotliwość, to po prostu odwrotność. No i to, że to jest sprężyna, a to jest wahadło, które nie do końca jest dobrym oscylatorem harmonicznym, ale dla małych kątów jest. No i jeszcze może powiem coś o energii potencjalnej, że energia potencjalna jest maksymalna, kiedy x jest amplitudą, czyli, ale zawsze jest tak, że EP plus EK równa się energia całkowita, a energia całkowita to 1 druga K A kwadrat, gdzie A to amplituda. No dobra, takie jeszcze na pewno już mamy zadanie na oscylator, będzie na bank, będzie też zadanie na prąd stały, czyli będzie takie zadanie, gdzie będzie sobie jakaś bateryjka, która będzie podłączona pewnie do kilku oporników i te oporniki trzeba będzie połączyć szeregowo lub równolegle. To się tutaj prawie nie zmieściło na naszym obrazku, więc mniejsze, może też jakość tych wzorów wzrośnie. I co? No i okaże się, że ten wzór będzie trzeba zastosować, albo na pewno prawo Ohma, to na bank jutro będzie prawo Ohma. No i tak, i może najłatwiej to wszystko wytłumaczyć na tym przykładzie, jeżeli ktoś podłączy ogniwo. Co to znaczy, że jest ogniwo? Jest taka bateryjka, która ma opór wewnętrzny RW i to jest cała bateria i ją możemy podłączyć do jakiegoś zestawu oporników. No i takie zadanie być może być i trzeba będzie, nie wiem, coś policzyć RW. Trzeba będzie zrozumieć, że epsilon to jest po prostu napięcie tego oto ogniwa w środku, a jakbyśmy tu zmierzyli, co się dzieje, to woltomierzem na przykład, to dostalibyśmy to U, to jest napięcie. Pamiętajcie, jak to należy zrobić. Co się jeszcze trzeba, może wiadomo, natężenie prądu, czyli ile prądu płynie przez ten. No i jeszcze jakieś typowe zadania byłyby takie, żeby na przykład powiedzieć, w którym przypadku jest dobrze podłączony woltomierz, a w którym jest dobrze podłączony amperomierz, żeby jakoś z wykresu szczytać UI, ile wynosi opór. Jakieś typowe zadania, które jeszcze myślę, że mogą być. No nie wiem, ale prąd stały na pewno jest, na dole są lista typowych, znaczy zadań, które spotkałem. No dobra, prąd stały będzie prawie na bank. A czy będzie astrofizyka? No będzie, bo w nazwie jest astrofizyka, więc coś z tego będzie. Albo w jakimś kącie paralaksy. Kąt paralaksy to chodzi o to, że sobie słoneczko, Ziemia, Ziemia jest tutaj zimą, tutaj jest latem, tu jest jakaś gwiazda i ta gwiazda na niebie nam się przesunie. Tu jest jedna jednostka astronomiczna, a tu jest kąt alfa, czyli im większa alfa, tym gwiazda jest bliżej nas.
No i to się jakoś tam wylicza, że odległość gwiazdy od Słońca D to się równa, to się, przepraszam, jeszcze inaczej, robi się tak, że 1AU przez D równa się tangens alfa, a to się równa alfa, kąt paralaksy. Pierwsza, druga prędkość kosmiczna, ale uwaga, to jest dla Ziemi podłożone, więc zamiast M i R trzeba masę obiektu, z którego chcecie uciekać i promień, na którym się znajdujecie. Trzecie prawo Keplera mówi o tym, właściwie mówi o tym, jak jest połączony to z tym. No i takie typowe zadania mówią, że znając dla jakiejś planety T i R, oblicz dla innej planety N, T, wiedząc R, czy jakoś trzeba to przekształcić, albo trzeba policzyć, z jakąś prędkością należy uciec z Ziemi. Jakaś kombinacja, na dole są znowu linki. Ale astrofizyka będzie, to trzeba uwierzyć sobie. Zadanie dziesiąte, które przewiduję ja, to jest takie zadanie na elektrostatykę i grawitację. I co ja mam na myśli? Mam na myśli taką opcję, okej, może się nie zmieścić, tak? To możecie tego nie widzieć. Dlaczego tak zrobiłem daleko? Nieważne. No więc to jest takie elektrostatyka i grawitacja. Aha, mogę zrobić to tak. O, mogę to zrobić tak. Elektrostatyka i grawitacja jest. No i moim zdaniem będzie takie zadanie, że trzeba będzie, no co, albo trzeba będzie zastanowić się, jak oddziałują sobie dodatnie ładunki, czyli pewnie postawić KQQ przez R, albo jakieś masy, jedna, druga masa, siły obliczyć przyspieszenia, czy ewentualnie napięcie pola, znaczy nie napięcie, tylko natężenie pola, czy to elektrostatycznego, czy to pola grawitacyjnego w danym punkcie. Być może będzie trzeba narysować siły w jakimś układzie współrzędnych, czyli tu będzie Q, tu będzie 2Q, tu będzie minus Q i trzeba będzie strzałkę gdzieś narysować. Takie zadania się też znajdowały. No albo ogólnie rzecz biorąc, trzeba będzie się zastanowić nad jakimś zachowaniem energii, na przykład wyprowadzić albo skorzystać z pierwszej, drugiej prędkości kosmicznej. Ale ogólnie rzecz biorąc, to co tutaj mam na myśli, dlaczego to pogrupowałem razem? Pogrupowałem to razem, bo to zawsze chodzi o to, że są jakieś punkty, które mają masy lub ładunki i one oddziałują, mają siłę przyspieszenia i tak dalej. Dobra, na pewno co to będzie, to jakaś tam termodynamika i są dwie opcje. Albo to będzie silnik, czyli będzie P od V i jakieś punkty zaznaczone. Trzeba będzie tam jakoś podróżować i wyliczać na przykład sprawność. Pamiętajcie, że takie linie na wykresie P od V to jest temperatura i ona rośnie w tą stronę. Albo druga opcja, że trzeba będzie coś topić. Nie wiem, lód trzeba będzie przetopić na wodę i to wtedy chodzi o to, że trzeba skorzystać z ciepła właściwego. Ewentualnie trzeba będzie po prostu podgrzać jeden płyn, czy go podgrzać, nie wiem, zrobię tak, korzystając z ciepła drugiego. I pamiętajcie, że zawsze to się rozpisuje tak, że Q, które traci pierwsze ciało, równa się Q, które zyskuje drugie. Po prostu przekazuje sobie jedno ciało, a drugie odbiera od niego. Robiliśmy takich zadań, dużo takich zadań było.
Jest jeszcze zasada termodynamiki, która mówi, że i tutaj z niej to najważniejsze jest to, że zmiana energii wewnętrznej, czyli tej sumy energii kinetycznej wszystkich cząstek jest jakoś tam proporcjonalna do zmiany temperatury, to pamiętajcie już. 12. zadanie, które ja przewiduję, to będzie albo kondensator, albo takie pole magnetyczne, to znaczy pole magnetyczne mam na myśli, że albo zwojnica i policz tam pole magnetyczne w środku, albo jakaś tam pętelka z prądem, policz pole magnetyczne w środku, albo jakaś tam cząstka poruszająca się w polu magnetycznym i policz coś tam, albo użyj reguły FBI lewej dłoni, żeby powiedzieć, w którą stronę jest siła. To są te zadania. A jeśli chodzi o kondensator, to tu nie mamy dużego pola do popisu. Zwykle będzie po prostu podana odległość między okładkami, pola ich powierzchni, trzeba będzie coś policzyć, na przykład właśnie C, a potem z tego drugiego wzoru C to rozumiane jest jako pojemność i z tego drugiego wzoru, nie wiem, policzyć jakąś pracę, którą można wykonać, na przykład rozpędzając ładunek, używając takiego dziurawego kondensatora. Takie typowe zadania bym przewidział. Zadanie 13 dziś, jutro właściwie, to jest na prąd zmienny, moim zdaniem, czyli takie typowe zadanie, gdzie mamy, nie wiem, albo mamy strumień pola, czyli jakąś ramkę, która jest w polu magnetycznym i tam trzeba ten strumień policzyć, albo trzeba policzyć, jaka siła elektromotoryczna się włączy, jak zaczniemy ją obracać albo zmieniać to pole magnetyczne. No i akurat tutaj pamiętajcie, to jest dość ważne, że patrzymy na to, jak szybko zmienia się w czasie, czyli jak ten phi zmienia, czyli phi jako czas zmienia się jakoś tak, to spodziewamy się, że największe epsilon będzie tutaj, gdzie phi ma największe nachylenie. To tu ten wzór to mówi. Samoindukcja to chodzi o to, że jak przepuścimy prąd przez cewkę, to tu się stworzy pole magnetyczne, jak ono się będzie tworzyć, to jeszcze dodatkowo pojawi się w drugą stronę, tak? Pojawi się jeszcze taka siła elektromotoryczna, napięcie skuteczne i transformator, to w nich chodzi o to, że jak mamy prąd zmienny w domu i tam leci 230 V, jak pomnożymy przez natężenie skuteczne, to powinno być to samo, co jakbyśmy używali U stałego i stałego, dlatego że tak jest zdefiniowane napięcie i natężenie skuteczne, że daje moc, którą dawałoby na urządzenie działające na prąd stały. Ok. 14. zadanie, które przewiduję ja, to jest rozpad taki promieniotwórczy, że mamy tam uran i on się rozpada na jakieś jedno badziewie, drugie badziewie, plus pewnie neutron. Pamiętajcie, że te liczby alfa, beta, to one się tutaj muszą też dodawać. To plus to plus to musi być równe alfa, a to może x, x1, x2, x3 one się muszą równać beta, czyli produkty i substraty. Liczba elementów musi być stała, ale uwaga, zwykle jest tak, że masa po tej lewej stronie, czyli substratów, jest większa od masa produktów, bo mamy ten wzór i on nam mówi, że energia początkowo musi być większa niż energia później, a dlatego, że ta dodatkowa energia to będzie po prostu użyta na energię kinetyczną, czyli na to, żeby te cząstki się poruszały i na przykład podgrzewały otoczenie. Zwykle przydaje się ta tablica Mendelejewa w tych zadaniach. Ewentualnie tu może być rozpad promieniotwórczy i to pamiętajcie, że jak mamy 8 kg polonu i poczekamy okres połowicznego zaniku, to będziemy mieli 4, jak poczekamy jeszcze okres połowicznego zaniku, na przykład miesiąc, to będzie 2 i tak dalej, 1, pół i w ogóle tak. Myślę, że da się, że będzie coś jeszcze albo z załamania się fal, albo z siatki dyfrakcyjnej, albo z Dopplera, czyli tu mamy no, albo ten rysuneczek, że tu jest. Pamiętajcie o tym, że to jest linia do pionu, czyli te kąty się rysuje tutaj zawsze, nie ten dopełniający do 90 stopni. I tu mamy wtedy ten wzór. Albo mamy siatkę dyfrakcyjną, czyli tam jakaś nadlatuje fala długości lambda, pod jakim kątem trzeba spojrzeć, żeby było maksimum. Trzeba będzie to jakoś przetworzyć albo przeanalizować, czy jak coś tam zmienię, to alfa się zwiększy, czy się zmniejszy. Ewentualnie będzie coś o efekcie Dopplera. Mamy pewnie zwykle wyjaśnić, bo co tam jest do policzenia. Trzeba będzie wyjaśnić, że jak coś się porusza, to goni swoje fale i one się tutaj stają krótsze, a tutaj stają dłuższe niż w rzeczywistości. Czyli to będzie albo, no zwykle to będzie takie zadanie w stylu zobacz, co się stanie, jak zmienimy jakiś parametr, powiedz nam, co się stanie. Zadanie 16 to jest na fizykę współczesną i na pewno będzie coś z fizyki współczesnej. Albo to będzie elektron skaczący z jednej na drugą powłoką. Pamiętajcie, że tu jest minus, ale tak jak gdzieś odpowiedziałem w komentarzach, ja olewam ten minus i jak mi tam wyjdzie 8 elektronowoltów, to z kontekstu zadania wiem, czy to jest, czy chodzi o to, że elektron spadł i wyemitował światło, czy w drugą stronę światło przeleciało i elektron je przyjął, więc skoczył wyżej. No zawsze jest tak, jak przyjmuje, to skakuje wyżej, a jak spada, to wyemitowuje. I zawsze ta energia to jest po prostu E tego finalnego stanu minus E początkowego, pod wartością bezwzględną sobie daję, olewam minus. Może być też z fali de Broglie, to po prostu chodzi o to, że jak jest elektron, to on jest taką falą materii, bardzo krótką falą materii, jak postawicie H przez pęd. Zjawisko fotoelektryczne to taka studnia, to będzie pewnie, to jest takie standardowe zadanie, które mówi, czy jak zmienię kolor, to czy będą wybijane jakieś elektrony, a to dlatego, że przecież lewa strona, czyli ten energia nadlatującego fotonu, jest równa HC przez lambda, czyli jak zmienię kolor, to te fotony będą dawały inne energie. I to jest takie typowa pułapka, że jak się po pierwsze zmniejszy się lambda, czyli zmniejszy się długość fali i zwiększy się częstotliwość, no to choćby to światło było bardzo słabe, tam był jeden foton na milion sekund, to ten foton tu wpadnie i wybije elektron, jeżeli tylko częstotliwość jest wystarczająco duża. I w drugą stronę, jak ta częstotliwość jest mała, to choćby to było mocne, niesamowicie mocne natężenie i wpadało w te elektrony, no to jeżeli nie będzie wystarczająco duże F, no to nie wylecą elektrony. To jest taka pułapka i na to zwykle są pytania. Oj już. Na pewno też będzie czytanka z fizyki współczesnej, taka tam bla bla bla, napisano w którymś tam roku. Nie wiem, czy to widać. Już nie będzie tego widać, o może tak zoomuję i zoomuję na dół. Będzie na pewno czytanka z fizyki współczesnej, czyli dużo tekstu, z którego niewiele będzie wynikało, ale najważniejsze będą dane, które tam są ukryte, więc przeczytajcie, na maturze jest czas. Ja tego zwykle nie robiłem w tych filmikach, żeby przyspieszyć, ale na maturze są 3 godziny. Czytajcie i wypełniajcie. Są przykłady na dole. No i wreszcie w którymś z tych zadań, niestety nie będzie to osobne zadanie, będzie wykorzystywało coś z powyższego, będzie rysowanie i czytanie danych z wykresu, czyli będzie jakiś wykres i tam będą, albo trzeba będzie nanieść liczby i potem połączyć linią najlepszego dopasowania, albo trzeba będzie coś czytać. Trzeba będzie zaznaczyć zwykle niepewności pomiarowe. Pamiętajcie, że jak niepewność jest równa dx jest równy 8, to trzeba zrobić taki pasek, co ma 8 w górę i 8 w dół. I jeszcze tam są te wszystkie zasady na niepewności, między innymi, że jak mamy coś zmierzymy maksymalną wartość i zmierzymy też minimalną wartość, to chyba niepewność x to jest po prostu x max minus x min przez 2. To jest wzorek. Pamiętajcie o niepewnościach. Jak robicie tą linię najlepszego oporu, to znaczy takiego dopasowania, to przez tę linię należy przelecieć. Okay. Ja przeleciałem przez zagadnienia, na które stawiam. Ja je nawet zoomuję out, żebyście widzieli, że tych zagadnień jest tylko 17. Jeśli któryś z nich nie znajdzie na maturze, no to wybaczcie mi, to nie jest tak, że was spuściłem na manowce. Ale jeśli któryś z tych tematów, o którym mówiłem, wydaje się dziwny, albo nie zrozumieliście, jakie są typowe zadania, to odsyłam po pierwsze na dół do tej listy, po drugie do tego takiego, do playlisty, która nazywa się Karta Wzorów. Tam lecę przez całą kartę wzorów i opowiadam fizykę stojącą za tymi wzorami, na tyle, na ile się da, tak w krótki sposób. I też jak to jest. Tam były pytania od Was, jak działają silniki, jak działają inne rzeczy. Też warto tam się odnieść. Te linki są wszystkie na dole. To takie podsumowanie sezonu, dlatego o tym mówię. No i przede wszystkim próbujcie się odpocząć chociaż trochę dzisiaj. Tak 2 godziny się wyluzować, zrobić to, co lubicie, może godzinę, czyli uczyć się do tej godziny nawet 18, twardo, ciężko, ale 18 rzucić na luz, odpocząć. Mam mózg, jutro wam za to podziękuję. No i też nie warto wychodzić chyba przed czasem, posiedzieć tam sobie, popatrzeć na kwiatki. Jak skończycie maturę, to warto, nie wiem, wziąć kartkę i narysować kolegę lub koleżankę siedzącą obok, a potem dopiero jeszcze raz sprawdzić na tą maturę świeżym spojrzeniem. No i co, jak mówił klasyk internetowy, twierdzę, że będzie dobrze, I mam nadzieję, że do zobaczenia po drugiej stronie. To była dla mnie ogromna przyjemność. Jeśli komuś się przydało, to się cieszę. Wybaczcie błędy. Uczę się, wszyscy się uczymy. Do zobaczenia.